Ej, co myśmy wczoraj robili?
Samo kino bez gadania.
Ja myślę, że jest dobry czas w tej chwili dla polskiego kina, znaczy wciąż, jeszcze. Mam nadzieję, że nieprzerwanie będzie, że jednak te dziesięć czy już może jedenaście lat istnienia Instytutu sprawił, że się wreszcie dorwali do robienia filmów młodzi ludzie. Umożliwiono im to. A im więcej filmów powstaje, tym istnieje większe prawdopodobieństwo, już mówiąc tak statystycznie i, i matematycznie, na to, że się pojawią rzeczy wyjątkowe.
Tegoroczne Cannes miało dwa filmy krótkiego metrażu, które znajdą się, znajdują się w konkursie w Koszalinie. No, bardzo się cieszymy, bo to podnosi prestiż naszego festiwalu. My nie konkurujemy, no, broń Boże, z Cannes czy z innymi wielkimi festiwalami, ale wie pani, taką, taką specyfiką tego, tego naszego festiwalu jest pewna skromność, pewien umiar. Ktoś, kto przyjedzie na ten festiwal, jeżeli poświęci czas temu festiwalowi, może obejrzeć wszystko, co, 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 co puszczamy na, na ekranach naszych, naszych kin festiwalowych. Druga specyfika tego festiwalu, i też bardzo dbamy o nią, to jest to, że to jest festiwal przyjazny twórcom, że tam jest atmosfera e, takiego bratania się i no, no jakaś konkurencja na pewno, na pewno jest, ale ona jest taka nie, nie, niegroźna.
Mój debiut to jest film Kalafior. Dzisiaj się go nie da oglądać niestety, choć może z jedną, dwie sceny dałoby się. Pamiętam, że Krzysztof Majchrzak wyszedł z premiery krzycząc, że jak mnie dorwie, to mnie zabije. Nie wiem, co go tam zirytowało za bardzo, bo nigdy z tym o, o nim z tym, o tym nie rozmawiałem. No marzy mi się, żeby ktoś mnie też dzisiaj e, e, w ten sposób potraktował.
No w tym roku no jestem, jestem dumny z, ze składu jurorskiego, bo takie nazwiska jak e, Wasilewski, Masłowska, Borcuch, prawda, e, czy Lankosz, czy profesor Dziworski, no to to są nazwiska, no powiedzmy sobie szczerze, no już formatu co najmniej europejskiego, zdobywcy wielu nagród. Będą te filmy oceniać naprawdę autorytety. To warto, warto z ich rąk odbierać nagrody czy wyróżnienia.
Każdy zespół jurorski jest to bardziej lub mniej przypadkowa grupa y, y, ludzi i, i gdzieś, gdzieś y, będziemy musieli, myślę, znaleźć, y, y, połączyć jakby te nasze wrażliwości i, i sprawdzić, co nas interesuje, co, na co, co czujemy, co nas dotknęło. Y, nie ma to znaczenia dla mnie osobiście, czy ja już jakiś film widziałem, czy, czy któryś z tych filmów ma duże znaczenie, czy mniejsze znaczenie. Będziemy je po prostu oglądać.
Wydaje mi się, że rolą e, jurorów na dobrych festiwalach jest szukanie człowieka, e, w tym przypadku autora, który próbuje powiedzieć e, coś, co jest świeże. Jest takie powiedzenie, że wszystkie historie świata zostały już opowiedziane w kinie i w literaturze i tak dalej, i, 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 a to, co wystaje na zewnątrz, to są te nowe e, sposoby opowiadania, czy też e, nowe formy opowiadania.
To nie jest przepustka do wielkiego świata, do Hollywood, prawda? Na tej nagrodzie koszalińskiej nie dojedzie się tak daleko. One tylko jakby wyznaczają jakby początek trasy, ale przez ten początek przechodził i Kieślowski, i Holland, i Bajon, i Falk, i ja. I to, to był zawsze taki, takie, takie dobre miejsce startu zawodowego.
Reżyser to jest reżyser, czy to jest pierwszy film, czy to jest drugi film, czy to jest trzeci film. I ja nigdy nie myślałem o taryfie ulgowej. Wiadomo, są to początki, ale gdybym miał powiedzieć, że należy się taryfa ulgowa, to bym powiedział chyba nie, bo idąc do kina, y, idę, y, nie zastanawiam się nad tym, za ile jaki był budżet filmu i czy to zrobił debiutant, czy nie, tylko chcę doświadczyć emocji, chcę doświadczyć sztuki. I, i, i pod tym kątem e, patrzę na film.
Lubię taką młodzieńczą pychę w kinie, bezczelność, e, rodzaj takiego faka, który, którego młodzi e, e, twórcy używają w stosunku do e, tuzów, e, mistrzów. Mierzi mnie akademizm, mierzi mnie e, poprawność, nie lubię, nie lubię dobrze skonstruowanych filmów. E, lubię filmy, które skrzeczą, krzyczą, e, pachną, e, żyją. Więc mam nadzieję, że przynajmniej w kilku przypadkach doświadczę takiego zauroczenia.
Pojawia się nowe pokolenie twórców, więc to kino nasze polskie również będzie się zmieniało, bo to jest um, również inny sposób patrzenia na świat, inna wrażliwość, ponieważ są, są to um, twórcy bardzo często um, wychowani już w latach dziewięćdziesiątych, którzy tak naprawdę nie mają um, zbyt wiele wspólnego z poprzednią epoką. I, i jest to gdzieś, mam wrażenie, przynajmniej chciałbym, żeby to był nowy język, a, a, a mówiąc o języku nowym, chodzi mi o to, że, że mam nadzieję, że to będzie ich własny język, bo to jest, to jest w kinie autorskim najważniejsze.
Ja już tkwię w tym festiwalu od dziewięciu edycji, czyli ukształtowała się taka grupa złożona <clears throat> z fantastycznych ludzi z Koszalina, z Centrum Kultury sto pięć, pod wodzą dyrektora Strojka, ale tam są fantastyczne koleżanki, które <clears throat> naprawdę już <clears throat> robią tak zwaną dobrą robotę. I z kolei druga część to jest od nas ze studia Munka. Moja zastępczyni Liwia Mądzik, nieoceniona. W studiu Munka powstają słynne trzydziestki, trzydziestominutowe debiuty, też pierwszy dokument, pierwsza animacja. Także to jest też źródełko takie, z którego bardzo obficie czerpiemy, selekcjonując filmy do Koszalińskiego Festiwalu Debiutów Filmowych.
Ja tak naprawdę w Koszalinie debiutowałem. Nie tylko w sypialni, ale debiutowałem z obecnością filmu na festiwalu, więc było to ile? Sześć lat temu. Więc wracam teraz już z, <laughs> po trzech filmach, przygotowując czwarty z całkowicie inną perspektywą, ale z ogromnym, z ogromną radością i, i, i z jakimś takim wzruszeniem, ponieważ, ponieważ to są ważne momenty, które się, które się później naprawdę zapamiętuje na całe życie.
Warto oglądać młode filmy, nowe filmy, debiuty filmowe. Warto oglądać, bo, bo wtedy będziemy wiedzieli, co się będzie działo w polskim kinie za lat pięć dziesięć, w jakim kierunku to zmierza, zmierza ta nasza sztuka filmowa. No i warto rozkoszować się też tak, taką atmosferą tego festiwalu. Przyjeżdżajcie do Koszalina.
Samo kino bez gadania.